Godzina siódma czterdzieści pięć. Wymarsz w kierunku Śląskiego Domu z Tatrzańs-, z Tatrzańskiej Polianki. Celem Wychodna Wysoka, czyli Mała Wysoka. Wysokość tysiąc trzysta cztery metry nad poziomem morza. Stoję na Wielickim Moście. Tam sobie Wielicki Potok płynie w dół. Po raz kolejny, tym razem już zgodnie z przebiegiem zielonego szlaku, przekraczamy Wielicki Potok. Woda kle-, pierwszej klasy czystości. A przed nami Gerlach. Przekraczamy kolejny raz Wielicki Potok. Tym razem trochę mniej spektakularnie wygląda, ale zbliżamy się do połączenia ze szlakiem żółtym. Ale to jeszcze kawałek. Wielicka Polana do Śląskiego Domu piętnaście minut, na polski grzebień dwie piętnaście. A tu zejście do Starego Smokowca godzina czterdzieści minut, a do Tatrzańskiej Polanki godzina dwadzieścia pięć. No a tu mamy górne piętro Doliny Wielickiej przed nami. Zbliżamy się do Śląskiego Domu. Ostatnie metry. Wysokość gdzieś obecnie tysiąc sześćset, może czterdzieści. A za nim Gerlach w pełnej okazałości. Śląski Dom. Tam kolejny próg do zdobycia Wielickiego Ogrodu. To gdzieś tam zbocza Staroleśnej. Pewnie i szczyt widać, tylko nie wiem, który to jest. O, zaraz sprawdzimy.
Szczytu Gerlacha też nie widać. Można się powspinać, jak ktoś umie. Ekspresy wiszą. Skała oferująca deszcz. W taki dzień jak dzisiaj. Piękna rzecz. Wchodzimy, zapomniałem wspomnieć, na próg Wielickiego Ogrodu. Tam na dole staw. To jeszcze ujęcie Wielickiego Wodospadu. W jego, no tam się załamuje gdzieś za progiem, opada niżej. Tego nie zobaczymy. Jeszcze raz rzut oka na schronisko, schronisko, hotel, Śląski Dom. No i tam Spisz. I kolejne pasma Niżne Tatry, tym razem z Kralową Holą, pierwszą z prawej. No a przed nami ciąg dalszy podejścia na próg. A już się kolejne szczyty pojawiają, ale to wszystko chyba są jeszcze te granaty wielickie. Staroleśnej. O ile się nie mylę, stąd nie widać. Wielicki Ogród. Tam kolejne progi przed nami, Doliny Wielic- Wielickiej. Na ten ostatni też trzeba będzie wejść, bo Kolski Grzebień jest dopiero za nim. Tam jest staw, którego nazwy nie pamiętam. Tu już się nam pojawił zadni granat. Ale za to widać ścieżkę prowadzącą na Gerlach. Tu jest wydeptana, przez jakiś czas widoczna. Potem wchodzi wyżej i na tym piargu też jest widoczna. Idzie trawersem do tego miejsca i tu po prawej stronie tego takiego zagłębienia gdzieś Tu w tym miejscu wchodzi tu w prawo droga normalna wejścia na Gerlach przez tak zwaną Wielicką próbę. Tam właśnie jest ta próba, taka dobrze ubezpieczona ścianka. Nie ma żadnych problemów, żeby tam wejść. Łatwiejsze niż na pewno niż Czerwona Ławka i dużo krótsze. Kolejny próg prawie za nami. Ale to jeszcze nie ostatni, absolutnie. Długi staw pod Gerlachem. A tam już widać ludzi na polskim grzebieniu. Może spróbujemy przybliżyć. Gdzieś tam ścieżka idzie, no jeszcze jest trzysta metrów do góry. Zbliżamy się do wysokości dwa tysiące sto metrów nad poziomem morza. Tam już widać przełęcz i ludzi na niej. No a tu ciąg dalszy grani głównej Tatr Wielicki. Zadni granat. Y, zadni Gerlach. No i Gerlach. Z którego będzie widać ciut lepiej. Przełęcz Tetmajera między nimi. Ostatnie metry podejścia na przełęcz. Krótki łańcuszek. Dwie klamerki. A może trzy.
Czekaj, to może... No dobra.
Dobra, bo ludzie idą także. Polski grzebień. Wielicki szczyt przed nami. Tam Litworowa wieża, Litworowy szczyt. Zadni Gerlach i Gerlach.
W dole oczywiście Dolina Wielicka. Tu ostatnie metry podejścia na przełęcz. A tam droga na Małą Wysoką. Przed nami godzinka. Może ciut mniej, ale niewiele. Tam Rohatka. Widać zakosy po tym piargu. Dolina Białej Wody. Początkowe fragmenty podejścia na Małą Wysoką. Ten pierwszy odcinek nad przełęczą jest taki, no, ciekawy. Trzeba się czasami chwycić. Szczyt przed nami. Jeszcze kilkadziesiąt metrów. Widać ludzi wchodzących na Rohatkę, który to żlebik jest. Tu coś mi zniknęło chyba. A tu jest przełęcz. Czyli tu musi, musi być i widać. No, takie czerwone ślady. A no, a tu rysy Wysoka. Niżne rysy. Cała grań Orlej Perci. Ale to ze szczytu będzie jeszcze ciekawszy widok. Jeszcze raz widok na rysy. Cały masyw Gerlacha. Wielicki szczyt jakiś taki mały się zrobił. No i jeszcze Wielicki Staw. A wierzchołek już prawie na wyciągnięcie ręki. Zbójnicka chata. Sławkowski w tyle Staroleśny.
Tak jak wczoraj w restauracji, jak ktoś powiedział, że rachunek, bo uciekamy, to też kurwa
Łomnica, Lodowy i Durny po drodze. Tam Tatry Bielskie,
A co, a co jak jest tak, to są ustawieni, czekają, ona przychodzi, płacze i wstaje.
Rysy, Wysoka, no i Gerlach. Ale to już było wielokrotnie. Schodzimy już. Dotarliśmy prawie nad długi staw, długie, długie pleso. Trochę się nam tu chmury zlitowały nad nami i zasłoniły słońce, bo upał nieprawdopodobny. Jeszcze nie ma już teraz czego nagrywać, bo to wszystko było. Także może jeszcze tam rzut oka na te okolice polskiego grzebienia. Stado kozic. Przy szlaku jedno małe. Obejdziemy sobie jezioro. Ostatni etap wycieczki. Zejście ze Śląskiego Domu do Tatrzańskiej Polanki. Godzina trzydzieści pięć minut. Kończymy filmowanie, bo to już było wszystko nagrane rano. Także kończymy wycieczkę na dzisiaj. Jeszcze rzut oka na masyw Gerlacha. Gdzieś tam okolice Wychodnej Wysokiej, na której byliśmy dzisiaj. I doliny przed nami.